Pani redaktor, trwają czynności procesowe w tej sprawie. Prokuratura i policja zadziały, zadziałały modelowo, zupełnie inaczej niż zadziałał pan Budka wtedy, kiedy jego kolega, pan Nitras, używał przemocy, bił i napadał inne osoby, skopał kobietę, między innymi kopnął kobietę, panią poseł Arendt. Fizycznie tak samo, używając przemocy na oczach mediów, przetrzymywał pana Sebastiana Kaletę, uderzał i popychał działaczy pro-life. Więc no, można powiedzieć, kiedy Kali ukraść krowę dobrze, a kiedy Kalemu ukraść krowę źle. No, pan Budka dawał przykład swojej niezwykłej bezczelności, gwarantując bezkarność swojemu koledze partyjnemu, panu Nitrasowi, który używał przemocy i wobec posłów, i wobec zwykłych ludzi. I chronił go później przed odpowiedzialnością karną. Nawet wobec kobiety, kopnięcie kobiety, pani jest kobietą. Jakby pani się czuła, gdyby ktoś panią kopnął? I czy ktoś taki był posłem? A ten człowiek, pan Nitras, przez pana Budkę jest awansowany. No później to ludzie to obserwują, myślą, że to jest standard, który jest dopuszczalny. Dodam, że wedle mojej wiedzy nie, człowiek, który dopuścił się tego czynu, który został zatrzymany i modelowo potraktowany, w tym sensie zdecydowany przez prokuraturę, to jest zupełnie inaczej, inne działanie niż pana Budki, o której tutaj wspomniałem. Przyznał się, ale przedstawia odmienną nieco wersję wydarzeń co do istotnych okoliczności i na pewno prokuratura będzie to weryfikować w oparciu o zebrany obiektywny materiał, też nagrania, które są dostępne i wtedy będziemy Państwa, czy prokuratura będzie Państwa informować, jak wyglądają fakty i przebieg tego zdarzenia dokładnie. Każda przemoc jest zła i dlatego niezwykle krytycznie oceniam głosowania pana Budki, który chronił przed odpowiedzialnością przemocowca pana Nitrasa, który dopuszczał się napaści i na posłach, i na kobiecie, i na zwykłych ludziach, z którymi się nie zgadzał. Nie ma zgody na przemoc, więc pan Budka powinien uderzyć się teraz mocno w piersi, pan Donald Tusk, i, i pytam ich, jak to jest możliwe, że człowiek, który używa publicznie przemocy, to jest wiele nagrań, które to potwierdzają, jest awansowany przez nich, pełni tak ważną funkcję i jest prominentną osobą Platformy Obywatelskiej. To znaczy, że Platforma wspiera przemoc. Więc kto sieje wiatr, znacie Państwo takie powiedzenie, co zbiera potem. Niezależnie od tego, tym się różni od Zjednoczona Prawica od Platformy Obywatelskiej, że my zawsze odcinamy się i potępiamy tego rodzaju przemoc fizyczną i stąd działania policji i prokuratury.